Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Bielski Rynek, wówczas nazywany placem Związku Walki Młodych. Zamiast kamiennej płyty, trawniki, ławki i drzewa. To miejsce przypominało bardziej park niż plac miejski. Na zdjęciach widać szyldy dawnych sklepów, pijalnia soków, Społem, bar „Kurczak”. Była też galanteria skórzana, a obok sklep z instrumentami i zabawkami. W kadrze pojawia się również ulica Kosmonautów, dziś znana jako Wzgórze. Jej nazwa nawiązywała do pionierów ery kosmicznej i fascynacji lotami w przestrzeń kosmiczną. Ciekawostką jest kamienica, w której działała Bielsko-Bialska Agencja Polskiego Rejestru Statków z Gdańska, instytucja morska, a jednak obecna tu, w mieście oddalonym setki kilometrów od morza. Przed wojną rynek był brukowanym placem targowym. W czasach P R L zamienił się w zielony skwer. Dziś znów pokrywa go kamienna kostka. Wielu mieszkańców wraca jednak z sentymentem do lat siedemdziesiątych. Nie tylko ze względu na wspomnienia młodości, ale i wyjątkowy charakter rynku, który w tamtych latach tak naprawdę rynkiem nie był, a dużym, zielonym skwerem.